Witam w kolejnym filmie. Co prawda nie wiem, jak dużo uda się ponagrywać, ponieważ zapomniałam podłączyć na noc telefon, także raczej mało procentowy, co prawda mam ładowarkę. Muszę powiedzieć nieskromnie, że bardzo mi się podoba ten kolor kamelowy, tak do cery, do takich właśnie trochę bordo, różo i tych granatów, w sensie ładne zestawienie bordo, granat i taki kamelowy. Ale ja już to kiedyś zauważyłam, bo mam właśnie kamelowy płaszcz i właśnie lubiłam granatowe czy też bordowe dodatki. Nie wiem, bordowe rajstopy, bordowe botki. Dobrze, w każdym razie zapachem, który mi mocno towarzyszy, który jest zapachem iście wiosennym, różowym, ale nie infantylnym, z pięknie wkomponowanym motywem owoców różowych, trochę słodszych, trochę lekko niuans morylowy osmantusa, nieco niuans paczuli taki, który powoduje trochę taką zadziorność i trochę szyprowość tego klimatu tych owoców, a jednocześnie też taką leciuteńką gumowość i myślę, że takie składniki tam połączone, kwiat pomarańczy i taka nuta dosyć, bym powiedziała, może i balsamiczna, nie balsamiczna. Ostatnio Roma pisała właśnie jak z Parkiem Oliwskim, więc często bywamy, czy często jestem gdzieś w drodze do, albo wracając. No wracamy z to właśnie często właśnie przez Park Oliwski. I ja się teraz wybiorę, ponieważ mam pół godziny do autobusu do zoo, ale wstąpię na moment tutaj jeszcze do sklepu i chyba na trochę do parku, także może się i z parku odezwę, o ile telefon nie padnie, bo to różnie bywa. A zapach to jest Super Gloss Costume National. Jest też troszeczkę dodatku, trochę słodszych owoców Prousta. Marka się nazywa Gerbois czegoś, to jest bardzo ciężka nazwa marki, natomiast zapach to jest po polsku godzina Prousta. Tylko znowu godzina, po francusku czy to ech, to ja mam zawsze problem wypowiedzieć to nazwę, ale chyba ech, tak jak nie wiem, niemiecka godzina ech ble. I zabierałam z sobą flakonu, ale mocno mam ten Costume National zaaplikowany. Dominika pytała, czy on jest podobny do jeszcze jakiegoś innego gloss chyba, tak? Ja nie wiem, czy ja dobrze pamiętam, że ja mam ten drugi gloss. On jest totalnie inny, on nie jest to w ogóle, to nie jest taka też siła zapachu. Tamten pamiętam bardziej jako taki świeży, przestrzenny, kobiecy, wodny, kwiatowy. Kwiatowy. Kwiatowo świeżo-wodny, powiedzmy. Bo z naciskiem na kwiatowym, jak widać, jestem sklep, także spauzuję.